Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear.
Dobra, szybko jeszcze sprzedamy EQ Soseny, bo naprawdę mało czasu nam zostało, bo niestety na YouTube'a no to niestety 3 jest ograniczeniem. Dam to tak naprawdę Sosenie kliknąć, bo to jego EQ. Proszę Sosena. Killer, jak widać, tutaj płacze. A płacze, chyba płacze, zobaczymy, kurwa. No stalki się nie da. Stalki wyrzucimy. Szok, normalnie szok. <laughs> 300k, co za złodzieje. <laughs> Ojoj. Na 71. Co to za raz? Takie EQ poszło. Ale nie trzęś się, Sosena, trzymam cię. <laughs> O ja. A pierdolę ty. Dobra. Wszystko? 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 No, wszystko to, co takie chyba bardziej warte, że tak powiemy. No Sosena to samo chciał dodać, że nie sprzeda tej postaci, nie będzie czegoś takiego, że jakiś Allegro, nie będzie jakiś noob grał nim. Bo nubek jest tylko jeden, zapamiętajcie. Sosena, no czy Killer tutaj pisze nam grajcie. Sorry. Sosena. <laughs> Okej, jak widać 130 tysięcy minut, dobra, start. O, wow, ja mogę chodzić. Cud. Dobra. Idziemy z Sosenką zrobić ostatnią rzecz w tym filmiku. Sosenka, pokaż, pokaż, pokaż. Dobra, patrzcie, przerzuć. LOL? Czemu mi paliło się to na zielono, jakbym mógł to założyć? Dziwne. Dobra, nieważne. Co, tak naprawdę ostatnią rzecz, którą chcieliśmy jeszcze nagrać. No, nagrać. O, tutaj będzie fajnie. <laughs> Dobra, Sosena wywalił. Ja wywalam 50 wartości ataku, tak. No i tak naprawdę chyba to na... Dobra, jak widać trochę tam zastopowaliśmy tam filmik, żeby to już tak nie wiadomo jak długo nie trwało te znikanie, bo 3 minuty jednak filmiku i wrzucania na YouTube'a to jest trochę czasu. No co, popatrzmy się na te itemki, jak znikają, no i chyba to będzie na tyle.
Pozdrawiam jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo Killera, który tutaj nam bardzo, bardzo spamuje i rozpacza.
Za z każdego konta pisze.
<laughs> Chyba z dwóch kont naraz pisze do nas. Żeśmy nie kończyli, no ale no co no.
Pisze, że chce nas jeszcze zobaczyć, mamy iść do M1.
<laughs> No to pójdziemy jeszcze tam potem poza kulisami, że tak powiem, <laughs> tego filmiku. No co, no chyba na tyle, no. <laughs> Ale ja jestem ładny.
Daj mi.
Ale tych marunów ładnie kurwa weszło. Widać tam cały czas ta stalka i to wszystko jest. Znika to i znika. Wieki. Takie itemy. Takie itemy. A co rozpaczać? Zaczniemy grać na Syriuszu. Na Syriuszu myślę, że się rozwiniemy. Tym razem będzie to inne królestwo, tak dla urozmaicenia, tak dokładnie. No, na pewno coś tam nagram. No i krytyczne uderzenia będą właśnie na Syriuszu. Już teraz na 25 serwerze właśnie. Dlatego proszę być cierpliwym, bo to jeszcze trochę musi czasu potrwać, musimy się trochę tam już wyrobić. No nie aż tak bardzo, ale tak myślę, że tak koło 54 levela trochę EQ zdobędziemy, no to się zrobi. Jakiś tam filmik. No co, patrzymy. Czemu to nie znika? Właśnie czemu to kurwa nie znika? Chyba już lada chwila powinny te itemy poznikać, już troszeczkę czasu zagramy. <laughs> Chciałbym poderwać mojego konia. Pozdrowić, sorry. Przeczytałem. Na tym sprzedaży będzie cały czas itemy, to na pewno. Na tym chyba on polega, no ale cóż. Już teraz raczej się nigdzie nie dowiezie. <laughs> Właśnie te Siemensy to tam leżą. Zrobiliśmy w jeden dzień w DT właśnie dla Soseny z plus 0 na plus 9. To był naprawdę owocny dzień, że tak powiem. No, tyle. Ciekawy jestem, jaki item. Patrzymy i patrzymy na te itemy i kurwa zniknąć nie chcą, nie wiem. Jakiś kurwa fatum jest. O, już znikła stalka, Soseny pierwsza, o Siemensy. No i zbrojka. <laughs> Kurwa, no i co, bez itemu zostaliśmy. No to tyle. S6 się skończył już dla nas. Ostatni.